Pierwszego grudnia obchodzimy Światowy Dzień Walki z AIDS. Dzięki staraniom wielu osób w ostatnich czterdziestu latach, dzięki temu, że naukowcy, osoby, które sponsorowały i całe społeczeństwa włączyły się w tą walkę, osiągnęliśmy bardzo wiele. Po pierwsze, mamy skuteczne leczenie przeciwwirusowe, które doprowadziło do tego, że osoby żyjące z H I V żyją dłużej, żyją w zdrowiu i mogą doczekać starości. Po drugie, mamy mnóstwo działań profilaktycznych, które zostały zastosowane i dzięki temu ograniczono nowe zakażenia. Na ostatniej konferencji AIDS, która odbyła się w Australii, opublikowano informację o tym, że w Australii dzięki wielu działaniom profilaktycznym doprowadzono do tego, że praktycznie nie ma nowych zakażeń. Myślę, że świat może to osiągnąć. Mamy dobre leki, mamy mądrych naukowców i mamy coraz lepiej wyedukowane społeczeństwo. Dzięki temu możemy osiągnąć sukces w walce z tą największą pandemią końca dwudziestego wieku, pandemią H I V AIDS.